Dzień dobry, witam ponownie. W dniu dzisiejszym mam kolejny ciekawy temat. Temat wibratorów, który przewija się w zasadzie w naszym salonie od zawsze i pytania o najlepszy wibrator, najlepszy wibrator na początek, a także najlepszy wibrator na prezent padają praktycznie od zawsze i bez względu na porę roku. Jeżeli pytacie mnie o najlepszy wibrator, ja zawsze w przypadku wibratorów klasycznych przeprowadzam Was do tej półeczki. Na tej półeczce mamy pięknie poukładane akcesoria i gadżety marki Fun Factory, wśród których jest wiele świetnych wibratorów. I ja osobiście bardzo cenię sobie tą markę, bardzo ją lubię i uważam, że przede wszystkim jest to marka, która jest niezawodna i produkuje świetne gadżety o doskonałej jakości, której często poszukujecie. Każdy z wibratorów tej marki ma jakąś swoją funkcję, został opracowany z myślą o jakimś specjalnym zadaniu, z którego wywiązuje się na 1000% najlepiej jak tylko może. Marka Fun Factory ma w swoim asortymencie również doskonałe, świetnej jakości pulsatory, których generalnie jest wynalazcą i jakby produkuje je idealnie. Nie ma sobie równych, jeżeli chodzi o dziedzinę pulsatorów. Także opowiem o poszczególnych modelach, czym one się charakteryzują, jakie funkcje mają spełniać i dlaczego robią to tak znakomicie. Zacznę od wibratorów, które są bardzo klasyczne i to jest na przykład model Tiger, który jest doskonałym modelem. On ma tutaj taką teksturę, która świetnie się sprawdza do stymulacji przedniej ścianki pochwy, gdzie znajduje się punkt G. Każdy ten próg jest wyraźnie wyczuwalny i naprawdę dostarczają one świetnych wrażeń. Urządzenie jest napędzane przez bardzo silny silnik, silny motor, który generuje naprawdę bardzo intensywne wibracje. One dają taki efekt basowego mruczenia, nie tak jak część z tych gadżetów produkowanych w Chinach, po prostu takiego bzyczenia jak komarek, tylko prawdziwe, basowe, mruczące wibracje, które dają naprawdę fajne, głębokie doznania. Także uważam, że to jest świetny produkt dla wszystkich tych pań, które szukają wibratora bez króliczka. Tutaj mamy taką wypustkę, która będzie stymulować wejście do pochwy, ale do samej łechtaczki nie dosięgnie, więc ten króliczek jest, można powiedzieć, szczątkowy. Idealne zakrzywienie poszukujące punktu G do przedniej ścianki pochwy. No i oczywiście ta tekstura, o której wspominałam, czynią z tego wibratora doskonałego towarzysza do zabaw solo, ale również w parze. Także uważam, że to jest świetna propozycja.
Takim odpowiednikiem dla pań, które szukają odrobinkę większego rozmiaru, ale dokładnie podobnych funkcji, jest ten wibrator. To jest wibrator, który się nazywa Big Boss. Ten jest z serii czarnej. On jest faktycznie większy, więc generalnie ma mocno zaznaczoną żołądź i taką fakturę, która ma postać, można powiedzieć, żyłek, także troszeczkę przypomina faktycznie penisa. Jest wykonane, oczywiście wszystkie te urządzenia są wykonane z miękkiego silikonu, więc możemy je sobie tutaj pięknie zagiąć. One się dopasowują do kształtu użytkowniczki, nie narzucają użytkowniczce własnego kształtu. To jest moim zdaniem bardzo ważna funkcja, dlatego że pani nie jest zamkiem uniwersalnym, do którego pasuje każdy klucz, tylko ma swój kształt, do którego właśnie klucz powinien się dopasować. I moim zdaniem to właśnie wszystkie wibratory z marki Fun Factory świetnie robią. Jeżeli chodzi o kolejne świetne, genialne modele, no to nie możemy tutaj zapomnieć na pewno o modelu Miss P, który jest niewielki i zazwyczaj kiedy go pokazuję paniom, to one sobie mówią, myślą, że jest on taki bardzo kompaktowy, że być może nie spełni swojej roli tak, jak tego oczekują. Natomiast on jest naprawdę idealny, dosięga dokładnie tam, gdzie powinien, także absolutnie nie ma tutaj żadnego zagrożenia, że się nie sprawdzi. Jest szeroki przy podstawie właśnie po to, żeby stymulować wejście do pochwy jak najlepiej, zagięty do punktu G, ma tutaj taką szpiczastą, wskazującą końcóweczkę, która doskonale trafia właśnie tam, gdzie powinna. I szeroki króliczek, on jest naprawdę szeroki, więc stymuluje sporą powierzchnię łechtaczki. Ten wibrator ma dwa silniczki i króliczek, czyli ta wypustka do stymulowania łechtaczki i ta końcóweczka tutaj do punktu G, są zasilane osobno, są sterowane osobno, więc możemy sobie tutaj i tutaj ustawić zupełnie inne programy, tak żeby po prostu mieć tą wibrację zupełnie różną, różne tryby wibracji w różnych miejscach, różne intensywności na przykład, albo możemy któryś z nich po prostu wyłączyć, więc jeżeli nie mamy ochoty na stymulację od łechtaczki, to po prostu wyłączamy sobie małym przyciskiem z małą kropeczką po prostu ten silniczek i wówczas zostaje nam tylko ten i on stymuluje punkt G, ale możemy to zrobić oczywiście w odwrotnej konfiguracji, na co akurat będziemy mieć ochotę. Także tutaj jest to naprawdę fajny produkt, który daje sporo możliwości. Jest też klasycznym po prostu masażerem do punktu G i z wypustką króliczkiem do łechtaczki. Kolejnym wibratorem, który doskonale się sprawdza, Pulsowibratorem w zasadzie jest ten produkt. I ten produkt też został mocno przemyślany przez markę Fun Factory, przez projektantów, którzy projektowali kształt i funkcję tego modelu. Naprawdę mocno przemyśleli anatomię pań, anatomię kobiety, jak i również optymalny kształt tego urządzenia. Ono jest tutaj dość szerokie, jeżeli chodzi o podstawę, ale ma spłaszczony wierzchołek. Tym wierzchołkiem będzie mocno stymulować przednią ściankę pochwy, po to, żeby właśnie jak największą powierzchnię, jak największy zakres powierzchni stymulować, żeby właśnie ten punkt G na pewno nie został pominięty. Natomiast jeżeli chodzi o rodzaj stymulacji, to będą pulsowibracje, czyli nie są to takie typowe dla pulsatorów marki Fun Factory pulsacje posuwiste, takie można powiedzieć mocne i głębokie, tylko po prostu takie krótkie, szybkie popchnięcia. I naprawdę się świetnie sprawdzają, jeżeli chodzi o rodzaj stymulacji, bo są naprawdę intensywnie odczuwalne. Natomiast jeżeli chodzi o same tryby wibracji, to marka Fun Factory doszła do wniosku, że w zasadzie myślę, że każda marka zdaje sobie z tego sprawę, że wibracje czasem nudzą się w ciału, w sensie przywyka do tego rodzaju stymulacji i przestaje na nie odpowiadać tak mocno, jak powinien. Czyli nie czerpiemy z tej wibracji tak mocnej satysfakcji, jak podczas początku używania, tak w trakcie jakby używania tego gadżetu stajemy się troszeczkę bardziej obojętne na ten rodzaj stymulacji. Obojętne, obojętnie, bo to też dotyczy również panów. Natomiast tutaj ostatnie tryby pracy tego urządzenia to są naprzemienne uderzenia, pulsacje i wibracje, po to, żeby dać jak największe uczucie losowości tych bodźców, aby ciało nie mogło się przyzwyczaić i aby nie spodziewało się tego, co właśnie nastąpi, tylko żeby cały czas było w takim trybie, można powiedzieć, czuwania, żeby jak najsilniej, jak najmocniej rejestrowało te bodźce. Więc uważam, że to jest naprawdę rewelacyjny gadżet. I przechodząc do pulsatorów, tutaj na przykład mamy bardzo fajny pulsatorek. Jest to wersja mini, więc taki troszeczkę mniejszy. Natomiast świetne fale, to jest ta właśnie teksturka, która doskonale się sprawdza i pokazywałam ją zbliżoną teksturkę już przy Tigerze, czyli przy pierwszym wibratorze, który dzisiaj pokazywałam. Natomiast właśnie tutaj widzimy te długie, posuwiste pulsacje, którymi to urządzenie stymuluje, poza oczywiście tymi falami. I bardzo dużo pań nie lubi właśnie odczucia wibracji i te panie decydują się na pulsatory i są z nich bardzo zadowolone. Jest to zdecydowanie inny rodzaj stymulacji, jeżeli Ustawimy się odpowiednio i jakby grawitacja zrobi swoje, to po prostu możemy nie używać nawet rąk, żeby ten pulsator mógł wykonać swoją pracę. Także jest to fajne urządzenie, zupełnie inny bodziec, zupełnie inne doświadczenie niż w przypadku klasycznych wibratorów. Także myślę, że jeżeli panie szukają mocnych wrażeń i być może nie wystarcza już wibrator, ten wibrator, który gdzieś tam leży w szufladce, znudził się i nie dostarcza takich bodźców, jakich oczekujemy, to warto go wymienić właśnie na pulsator, który na pewno da zupełnie inne doznania, zupełnie inny rodzaj stymulacji i na pewno poszerzy horyzonty w tej kwestii. Wszystkie te urządzenia naprawdę świetnie są wyprofilowane przy uwzględnieniu właśnie kobiecej anatomii, ergonomii używania urządzenia. Dostały wiele nagród za kształty, za swoje właśnie formy. Wielokrotnie były nagradzane w różnych branżowych konkursach. Także tutaj no, długo już są na rynku i też mają świetne recenzje, więc myślę, że nie ma takiego zagrożenia, że te modele się nie sprawdzą. Uważam, że jeżeli chodzi o wibratory klasyczne, czyli takie bez żadnych udziwnień, bez żadnych dodatkowych ruchów, bez rotacji, bez jakichś dodatkowych języczków, to są to naprawdę najlepsze wybory. Mogę powiedzieć, że generalnie jeżeli chodzi o samą niezawodność, bezawaryjność tych urządzeń, to jest ona na jak najwyższym poziomie, więc nie tylko wyglądem, ale również samym wnętrzem, samą konstrukcją i też silnikiem. Te urządzenia są na naprawdę najwyższym poziomie i nie psują się, klientki nie skarżą się, że coś z nimi jest nie w porządku. Także tutaj myślę, że warto chociażby przez wzgląd na tą niemiecką solidność urządzeń zainwestować właśnie w taki lepszy, fajniejszy wibratorek. I jeżeli chodzi o markę Fun Factory, to nie są to oczywiście jedyne modele, które są w naszej ofercie, które są w ofercie marki Fun Factory. Natomiast na pewno są to modele warte wspomnienia i przemyślenia, jeżeli chodzi właśnie o potencjalnych towarzyszy zabaw. Ale mamy też jak najbardziej inne modele, więc na pewno nie zdradziłam całej tajemnicy, nie pokazałam wszystkiego, co tutaj posiadamy, więc warto przyjść do nas do salonu, żeby jeszcze sobie uzupełnić tą wiedzę. Ja oczywiście serdecznie zapraszam w razie jakichkolwiek pytań. Każda z nas chętnie służy pomocą, także zapraszam do kontaktu. A za dzisiejszy filmik, za dzisiejszą uwagę dziękuję serdecznie, no i życzę miłego wieczorku.